W to Boże Narodzenie do świątecznego stołu przyłączy się nie tylko rodzina, ale też gwiazdorska obsada. Pac-Man, Donkey Kong i inni próbują podbić świat?
Pac-Man jest zły?
Jedno jest pewne, takiej inwazji jeszcze nie widzieliście. Genialna komedia dla całej rodziny. Piksele. W Wigilię o 12:30. Peter Parker odkrywa, że z wielką mocą wiąże się wielka odpowiedzialność. Czy nie ugnie się pod jej ciężarem, chcąc połączyć życie normalnego chłopaka i superbohatera? Andrew Garfield w czasem potrzebuje wsparcia. Co się stanie, jeśli takowym okaże się cała zgraja Spider-Manów z alternatywnych rzeczywistości?
Czołem.
Czy Miles Morales pomoże im wrócić do domu? Spider-Man Uniwersum. Oscarowa animacja na wielkim ekranie. W drugi dzień świąt o 12:30. Polsat Games zaprasza na filmowe święta. Szybkie samochody, ekstremalne wyzwania i gwiazdy polskiego showbiznesu wrzucone w wir rywalizacji. Zapraszamy na relacje ze Speed Games. Motoryzacją największych influencerów w kraju. W Wigilię oraz pierwszego i drugiego dnia świąt o 16:30.